Troszeczkę jestem zasmucony, bo myślałem, że to dzisiaj troszeczkę zostanie zrobione większość, ale niestety. Tutaj troszeczkę taki jest spadek. Nie podoba mi się to. I jutro to będę musiał dopilnować, co to jest po prostu, nie? To mi się nie podoba, jak to jest po prostu, nie? Wykłada się troszeczkę tutaj więcej folii. Także powinno być to bardziej tutaj więcej folii wyciągnięte ze wszystkich stron. I zapytam się przede wszystkim, dlaczego tą folię nie mogliśmy tu wyciągnąć. Tak to wygląda. Słuchajcie, wróciłem z działki. Nie wiem, czy te prace na tą chwilę przebiegają dobrze, czy to jest jakieś moje złudzenie optyczne. Jutro dojdzie do spotkania. Wspólnie przedyskutujemy, czy rzeczywiście ten etap pracy na tą chwilę, który został zrobiony, układając ten sterodur, że jest wszystko pozytywnie, jakichś uchybień nie ma. Witam Was wszystkich. Jest czwartek. Jestem już po rozmowie z budowlancem, z majstrem moim, z kierownikiem, inspektorem budowlanym. Podjęliśmy obopólnie decyzję. Jaka decyzja? Dowiecie się za chwilę na działce. Jaki jest dzisiaj etap pracy. Jedziemy z tematem. Jestem już na działce. Za chwilę Wam pokażę. Ale wracając, decyzja zapadła dość poważna. Rozbieramy. Rozbieramy całość, co zostało zrobione na tą chwilę. Ściągamy styropian aqua naokoło, który jest, że tak powiem, wyrysem płyty i sterodur, który jest położony. Zostały pobrane pomiary i według pomiarów nie zgadza nam się 7 cm. Prawdopodobnie z wyliczeń wychodzi, że za mało zostało nawiezionej ziemi pod płytę, żeby kłaść sterodur. Decyzja zapadła, że ściągamy to wszystko, nawozimy piasek. Dzisiaj przyjechały dwie wywrotki, za chwilę Wam to pokażę. Przywiozły piasku i zostaje to wszystko podniesione o 7 cm i kładziemy od nowa całość. Dobrze to się skończyło na tym etapie, że te wyliczenia nie wyszły, kiedy już by zbrojenie było kładzione. Robimy to od nowa, jedziemy do przodu. Ale jest gorąco dzisiaj. Jak widać, chłopaki już równają, także pokazałem wam tutaj. Także już próbują dorównać te 7 cm. Tam już widzę, że już panowie ściągają sterodur i zostanie przełożony na drugą stronę ten sterodur. Pokazuje, że nie być gołosłowny, że takie decyzje zapadły. Tak się dzieje, nie? Proszę.
Rozbieramy. Pokazuję. Na tą chwilę to tyle. Do następnego ujęcia. Już pokazuję, co tutaj mamy. Tam, gdzie jest garaż, to już mamy wyłożony ten styrodur, poprawiony jest, już pokazuję. Tak to wygląda. Tam chłopaki już ładnie zrobili. Tutaj zaczynają kłaść rurki, poziom utrzymywać i tak dalej. Także tak to wygląda. Tak powinno być od samego początku. Także robimy korektę. Także całość podnosimy, tak jak powiedziałem, całość podnosimy, rozbieramy i kładziemy od nowa, wyrównując. Na tą chwilę to tyle. Do następnego filmiku. Witajcie ponownie. W tej chwili wróciłem z Emilem. Pobraliśmy towar dla Emila na budowę. Za chwilę sprawdzamy, bo już widzę, że chłopcy skończyli układanie steroduru. Emil, przywitaj się z widzami.
Witam na Andrzeja kanale, witam.
Idziemy sprawdzić, co się dzieje. No dzisiaj to mi robota, że tak powiem, gra i buczy. Także teraz to wygląda jak lotnisko prawdziwe. <laughs> Gładko, równo. Już pokazuję. Także cały sterodur został ściągnięty, tak jak wcześniej wspominałem. Decyzja zapadła odgórnie. Proszę, wszystko jest usunięte. Jutro jest plan taki, że z samego rana zrzucam 21, że tak powiem, balotów mam na samochodzie, zrzucam rano chłopakom. Chłopaki działają, rozkładają folię. Ja lecę na magazyn, bo już do jutra muszę pobrać resztę towaru, także 33 baloty, resztę pobieram. Przywożę godzinkę, dwie godzinki później chłopakom i działałem. Co do garażu, właśnie dzisiaj dostałem potwierdzenie. Garaż przyjeżdża wtorek między 11 a 15 jest montaż garażu, także wam to pokażę.
A brałeś z tej firmy co ja?
Tak, brałem, zdradzam, że brałem z tej firmy, co Emil brał i prawdopodobnie już mogę powiedzieć, że prawdopodobnie zapłaciłem o 1000 zł więcej za garaż, nie?
A minęły 2 lata.
Niż Emil, nie?
Nie, nie całe, bo ja 9 miesięcy na pozwolenie, z 1,5 roku minęło.
Minęły niecałe. Tak, tak. Wracając do tego pozwolenia, co ty powiedziałeś, nie? Ja już tak co słuchałem kiedyś w którymś filmiku twoim, I zastanawiam się, dlaczego tak długo czekałeś za pozwolenie. Ja ci powiem, ile ja czekałem.
Mhm.
Nie uwierzysz. Ja miałem w 2,5 miesiąca już miałem pozwolenie.
No to ładnie.
Fakt, nie ukrywam. Nie ja załatwiałem, złożyłem zlecenie firmie i firma mi to załatwiła.
Ale ja też złożyłem zlecenie firmie.
I ja 2,5 miesiąca dostałem.
Tylko, no.
I jak w którymś filmiku, jak oglądałem ciebie, to ja właśnie mówię, 9 miesięcy?
No, nie poszło coś.
Masakra. Nie poszło, nie?
<laughs>
Ja 2,5 miesiąca, także w tym przypadku miałem więcej szczęścia niż Emil. Także was pozdrawiam. Do jutra. Do usłyszenia. Tak, sprawdzamy, co zostało zrobione. W tej chwili jest to na takim etapie skończone. Także tak to wygląda. Wyłożona folia, tak jak wspominałem wcześniej. Za chwilę się spotykam z kierownikiem. Za chwilę się z kierownikiem spotykam, czekam na niego. Nie wiem, czy będzie pomiary brał, będzie rozkładał sprzęt, sprawdzał, czy jest dobry poziom, czy nie. Zobaczymy. Niech się, że tak powiem, określi. Ale mi się podoba i myślę, że chyba nie będzie przeciwwskazań żadnych co do tej, że tak powiem, pracy. Nie oszukujmy się, że to nie ma być lotnisko, że tak powiem, ale no widać gołym okiem, że to już jest jakaś profesjonalnie zrobione. Tak, jest to naprawdę już dość przyzwoicie zrobione, tak powiem, nie? Czekamy, dam wam później znać po spotkaniu z kierownikiem, jaka była opinia. I mam nadzieję, że jutro nam się uda już tu całość, pokazuję, zrobić. Mam nadzieję. Ale nie ukrywam, że nie spodobała mi się jedna rzecz tutaj, którą będę musiał sprawdzić, bo wbijali chłopaki paliki, żeby mieć poziom i tutaj po prostu jest kanalizacja. I boję się, czy nie trafili w kanalizację. Pokazuję jeszcze raz palcem, przepraszam, nie powinienem. Prawdopodobnie wypożyczę sprzęt, sondę i sprawdzę, bo tam wcześniej wbijali paliki, czy gdzieś przypadkowo nie trafili w kanalizację. Lepiej to teraz sprawdzić niż później, bo później już będzie olbrzymi problem. Wracając do tego, czekamy na informację od kierownika na tą chwilę. Pozdrawiam. Do następnego filmu. Cześć wam, hejka. Słuchajcie, dzisiaj jest piąteczek. Zapowiada się koniec tygodnia już i mam nadzieję, że dzisiaj też się będzie się zapowiadało, że zakończymy dzisiaj układanie steroduru. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Nie zapeszajmy. Za chwilę się udaję, jadę po odbiór steroduru, który został jeszcze na magazynie do zwiezienia. Jest to 33 baloty. W tej chwili na samochodzie mam 21 balotów. Za chwilę zajeżdżam na działeczkę, to zrzucam chłopakom szybciutko, żeby mieli z rana co robić. Ja wtedy jadę i załatwiam ostatni strzał. Jedziemy z tematem. W tej chwili jestem w firmie.
Pobrałem resztę staroduru, tak jak wspominałem wcześniej. Proszę, już jest załadowane. Tu jest. Już pokazuję reszta. Mamy. Także wracamy na budowę. Jedziemy z robotą. W tej chwili przywiozłem starodur, resztę na budowę, już pokazuję. Także tak to wygląda. Zostało rozładowane, auto puste. Chłopaki przystępują do pracy. Jak wiecie, tak jak widać. Chłopaki wyrównają. Dalsza część będzie montażu. Jest teraz super, podoba mi się. Już wam pokazuję, na jakim etapie dalej się dzieją roboty. Mam nadzieję, że to się uda dzisiaj skończyć, ale nie chcę zapeszać. Tak, chciał, rozmawiałem z majstrem, zrobią wszystko, żeby tak się udało, nie? Tak, tutaj już obijanko jest. To już masę styropian ustawia, tu już chłopaki wygładzili, tak samo już tu ładnie położone. Wygląda już widać super fajnie. Także pomaleńku się posuwamy. Tam jest starodur, który zrzuciłem. Także zobaczymy, czy to się dzisiaj uda zamknąć. Także do następnego filmiku pozdrawiam. Dzieje się za chwilę. A jeszcze nie... O, to wszystko na tą chwilę. Ok. Witam Was, pokazuję Wam, na jakim etapie zostało zrobione. Już mi się to bardzo podoba, jest fajnie, ale niestety muszę zdradzić, że nie jest zrobione do końca. Dlaczego? Za chwilkę będę objaśniał. Tak to wygląda. Dlaczego nie jest zrobione? Nie jest dlatego zrobione do końca. Niestety zostało zamówione 100 balotów. To jest 30 metrów sześciennych, bo w balocie jest 0,3 metra sześciennego. Także przyjechało 100 balotów. Niestety przeliczenia okazały się złe i muszę prawdopodobnie jeszcze dowieźć około 20 balotów, bo zabrakło. Także czekam w tej chwili na informację, czy dostanę ten towar, ten sterodur, bo zanim się czeka, tak jak wspominałem wcześniej. No i teraz tam handlowiec próbuje mi to, że tak powiem, gdzieś ustalić po prostu i tak dalej. No prawdopodobnie może jak mi się uda, to jeszcze będę jutro jechał w sobotę po sterodur do Inowrocławia. To tyle. Także dzisiaj kończymy, mamy piątek, mamy weekend. Przyjemnego weekendu wam wszystkim życzę, nie?